Dzisiaj nie chce mi się znęcać nad dziennikarskimi kurwiszonami, dlatego będzie krótko. Na początek Lwów i Banderowska ulica.
Червоної Каліні, А В, сорок чотири.
Ulica Czerwonej Kaliny czterdzieści cztery. To zdjęcie zrobione dziś rano ze Lwowa z innego budynku. Na dole widać numer budynku czterdzieści cztery. Zieloną linią zaznaczono jego zarys. Niebieska strzałka pokazuje kierunek, w którym zostało zrobione zdjęcie. Czerwona linia to kolejny budynek, za którym widać, że coś dużego spadło w tamten region. No i chyba mamy wyjaśnienie, co było celem ataku. To już Kijów i kolejne nieudolne używanie systemu przeciwrakietowego. Stawiam hipotezę badawczą, ukraińskie trepy zabiły więcej ukraińskich cywili niż rosyjskie. Zwróć uwagę na lewy górny róg. Na niebie widać tor lotu pocisku przeciwrakietowego. Powiększyłem fragment filmu, żeby było lepiej to widać. Być może to właśnie ten pocisk, który zostawił ślad na niebie, trafił rosyjską rakietę. Od prawej strony widać przylatujący zniszczony rosyjski pocisk, który już płonie. Całe szczęście, że zniszczona rakieta trafiła w dach budynku. Pewnie jutro pojawią się wypowiedzi Arestowicza i innych Ukraińców mówiących o błędach wojska, ale polski widz z reżimowych mediów o tym się już nie dowie.
Я себе, ебать. Нихуя себе.
Polski widz ma być dziki, bez wiedzy i ma nienawidzić Rosję.
Я себе, ебать. Нихуя себе.